Głównym sponsorem relacji jest firma Ulter Sport, producent tłumików sportowych i końcówek, a także portal używane jak nowe kropka p l i To Be Rally. Dziękujemy. Tomek Natanek w bliźniaczym aucie. Zamknij drzwi. Zahaczył tam o schodki, a drzwi nadal nie zamknięte, ale chyba już przytrzymuje je pilot. I jeszcze słabsze autko. Rafał Madej, Beskidy Virtual Rally Team. Nawrót na dole. Całkiem przyzwoicie. Chyba jedzie na czas. Obrót trzysta sześćdziesiąt i pojedzie dalej. Kolejna sto sześć, Robert Podlecki. Obrócił tutaj regulaminowo. Chyba również walczy o czas. Spada z obrotów ten Peugeotik, niestety. Ale wielką sztuką jest prowadzić tak słabe auto. I kolejna sto sześć, Marcin Błoński. Kierowcy sto sześć chyba umówili się, że będą się tutaj ścigać o cenne ułamki sekund. Chyba najszybciej tutaj to zrobił. Damian Tondera. Ford Fiesta. Zna ten samochód doskonale. I chyba też poleci na czas. Zobaczymy, jak wyjdzie mu trzysta sześćdziesiąt. Tak jest, całkiem nieźle. Buszkiewicz Wojciech. No i kolejna sto sześć, która tutaj będzie walczyć o ułamki sekund. I również szybki nawrót, sprawnie to wykonał. Oj, tutaj mamy W R C i Tomek Majdak, nasz weteran. Ford Focus W R C zero sześć. Już widać, że ten potwór będzie jeździł bokami. Jeszcze jeden nawrót. Ależ przerzucił Tomek. Ostatni zakręt tego odcinka. I pani Karowa raczy. Przemka Wróbla. I również kolejne W R C. Będzie nas tutaj bawił. Minimalnie dotknął chyba bariery. Marcin Nawrocki. A przed nami pierwsze Super dwa tysiące. No zobaczymy, jak te auta sobie poradzą na tej próbie.
I ostatni ten nawrót. Długi, trudny. Łukasz Bednarz. Człowiek, który przygotowuje nam konfigurację trasy w czasie sezonu. Na pewno będzie się tutaj obracał. Oj! No i zobaczymy, co tutaj zrobi Łukasz. Ładny slajd. Paweł Stener, Super tysiąc sześćset, Citroen C dwa rzecz jasna. Nawrót na dole. Nieco zahaczył o skarpę. I zobaczymy, czy tutaj wykona więcej niż trzysta sześćdziesiąt. Nie, pojedzie na czas. Daniel Betlewicz, moderator forum erajdy. Chyba też jedzie na czas. Zobaczymy, co zrobi w środkowej fazie. Pojechał pięknie, trzysta sześćdziesiąt. Andrzej Sęczek, Opel Corsa, Super tysiąc sześćset. Dolna beczka i środkowa. Ewidentnie na czas, ewidentnie płynnie i na czas pojedzie tutaj Andrzej. Tomasz Daleki. Czy będą dalekie boki? A ma czym, bo jedzie W R C. Dolna beczka, pięknie, ale potrącił i będzie chyba kara. Środkowa faza trzysta sześćdziesiąt stopni, także jedzie chyba na czas. Aj! Michał Worycko, Renault Clio, Super tysiąc sześćset. Bezbłędnie na dole i w środkowej fazie. Zobaczymy, jak zrobi tutaj nawrót na tej beczce. Również ładnie, szybko i płynnie. Peugeot trzysta sześć Maxi Evo dwa i Darek Sawicki. No chłopaki chyba już zaczęli jeździć na czas. Całkiem ciekawy, pokonany ten, ta środkowa beczka. Ależ się nam wśliznął Marcin Cywka. Peugeot dwieście siedem Super dwa tysiące. I nawrót w dolnej części. Piekarski Andrzej. Mitsubishi Lancer Evo dziewięć. Nawrót na dole, zobaczmy. No, leci tutaj na czas. I zobaczymy, co tutaj zrobi. Obróć, obróć go jeszcze raz. Niestety trzysta sześćdziesiąt. Zawodnik postawił na cenne sekundy. Bartek Męka i kolejne trzysta sześć Maxi.
Bardzo przyzwoicie nawrót na dole. Beczka górna. No zobaczymy, czy jeszcze jakiś zawodnik będzie nas bawił. Maciek Handwerker, może on to zrobi. Nawrót na dole beczki. Oj, chyba będzie na czas. No ale wynik też jest ogromnie ważny. Adam Kościński i Super dwa tysiące Peugeot. Dobrze, że nie uszkodził tutaj samochodu, bo już się bałem, że może nie pojechać dalej. I ten długi, ostatni nawrót już słynny. Paweł Lizakowski. Wysłużony Ford. No może Paweł uraczy nas jakimś obrotem. Nawrót na dole i środkowa faza. Jak pójdzie ta beczka? Jest obrót! Jeden, drugi, trzeci. I pojechał dalej. Glaniu Peugeot dwieście, dwieście siedem Super dwa tysiące. Czy będzie nas raczył bokami, tak jak Lizak? Chyba pojechał na czas. Nawrót na beczce. Tak jest, regulaminowo. I już poszedł na dół. Łukasz Góralik, nasz mistrz N cztery, wsiadł do grupy A. I też chyba pojedzie na czas. Środkowa beczka, zobaczymy, jak sobie poradzi. Tak jest, ewidentnie na czas, bardzo płynny przejazd. I czy zobaczymy jeszcze? Już nie zobaczymy chyba ostatniego tego nawrotu. Tak, i Przemek Cybulski. Kolejne W R C. I Przemek postawi chyba na czas. Ewidentny przejazd na czas. A to oczywiście Marek Dynkiewicz. I dobrze mu znany Ford Focus W R C zero sześć. Ci zawodnicy chyba już będą jeździć, walcząc o setne sekundy. Bardzo płynny przejazd tej górnej beczki. I przed nami ostatni nawrót. Zarzucił samochodem Marek. I Andrzej Kupczak, Citroen C cztery, W R C. Dolna beczka. Spadł mu z obrotów samochód. I zobaczymy, jak na środkowej sobie poradzi. Podciągnął go tam i ładnie wyszedł.
I tabela końcowa klasyfikacji generalnej ogólnopolskiego wirtualnego kryterium asów. Ale te zawody są bardzo specyficzne, jak mogliśmy oglądać. Wielu kierowców pojechało pod publiczność, nie myśląc o czasie. Zawody wygrywa Adrian Skroban przed Andrzejem Kupczakiem. Marek Zinkiewicz będzie trzeci, a Przemek Cybulski zasiadający wyjątkowo w W R C czwarty. Dziękuję za uwagę i zapraszam na sezon dwa tysiące dziesiąty na wirtualne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski.